Najważniejsza rzecz w życiu to rodzina. Najpierw ta, w której się urodziłeś, a później ta, którą sam stworzyłeś. Mamo, tato, chcielibyśmy podziękować wam za życie i za miłość. Dzięki temu tu dzisiaj jesteśmy, dzięki temu się poznaliśmy i dzięki temu możemy tworzyć naszą rodzinę.
Mamo, tato, chcielibyśmy podziękować Wam za wychowanie, za życiowe drogowskazy i wsparcie. Dzięki temu wiemy teraz, jak wychować naszą córkę i jak iść przez świat.
Za wzloty i upadki, które nauczyły nas, czym jest życie. Za słodki smak sukcesu i gorzki smak porażki. Dzięki temu wiemy, czym jest radość i pokora.
Za to, że pozwoliliście nam popełniać błędy, a niektóre z nich zapamiętamy na zawsze. Dzięki temu każde, a nie mówiłam, stało się cenną życiową lekcją.
Za rodzeństwo, które pokazało nam siłę miłości, przywiązania i solidarności. Dzięki temu mamy na świecie swoje bratnie dusze.
Za edukację. Za to, że mogliśmy rozwijać skrzydła, próbować nowych rzeczy, uczyć się i poznawać świat.
Za to, jakimi jesteście dziadkami dla naszej córki.
Za to, że pokazaliście nam, jak wygląda prawdziwy dom.
Mamo, dziękuję Ci za Twoją przyjaźń i rozmowy do nocy, za każde dobre słowo i za Twoje zaufanie, za ramię do wypłakania i za piękną lekcję macierzyństwa. Kocham Cię.
Mamo, dziękuję za wsparcie i życiowe lekcje, za dobry dom, wspólne posiłki i rodzinne tradycje. Kocham Cię.
Tato, dziękuję Ci za pomoc w każdej sytuacji, za każdy przejechany dla mnie kilometr, za to, że jesteś ze mnie dumny i za każdą życiową radę. I za to, że miałeś rację. Kocham Cię.
Tato, dziękuję Ci za każdą podróż, za dobry humor i pomocną dłoń, za wspólne wieczory i niezapomniane życiowe opowieści i rady. Kocham Cię.